Jesteśmy na słabej stronie i układamy się w pozycji triple threat, tak? Czyli jesteśmy tutaj w zasadzie pod kątem y, prostym zgięci do, y, do partnera. Ze względu na kontrolę to jest raz, a dwa ze względu na ataki, bo jak leżymy sobie standardowo za plecami, no to oczywiście możemy dusić, nie? Dusić możemy sobie na silnej, słabej stronie, mniejsza z tym, ale jesteśmy, że tak powiem, limitowani tylko i wyłącznie do, do duszenia. Natomiast jeżeli tu się skręcimy, tak naprawdę leżymy sobie pod nim, jemu raz ciężej będzie uciec, nam dwa jest łatwiej y, y, trzymać kontrolę, a trzy, jeżeli gdzieś tam z duszeniem on będzie bronił, to będziemy w stanie sobie zaatakować czy to dźwignią na staw łokciowy, czy nawet trójkątem w zależności nogami, w zależności od sytuacji, jaka się pojawi. Jesteśmy tutaj i tak naprawdę będziemy chcieli sobie zaatakować dźwignią na staw łokciowy. Możemy rękę złapać i ją kontrolować od razu. Możemy, przepraszam, możemy ją przytulić, nie? Ale z tego chwytu, co byliśmy tutaj, łapiemy sobie po prostu rękę. I teraz moją drugą rękę wyciągam i tak naprawdę ja nie chcę jakoś specjalnie odpychać jego głowy, ja chcę wyprostować swoją rękę, tak? I teraz chcę tak naprawdę, bo on próbując się skręcać czy uciekać od czegokolwiek, będzie miał bark w tą stronę. Ja chcę, żeby jego bark był otwarty, tak? Czyli wypycham go tutaj i przez to jemu ciężej jest teraz do mnie wrócić. I w momencie, w którym go wypchnąłem, to to wypchnięcie, przerzucając nogę, moja noga przejmie, tak? Czyli chcę teraz tak naprawdę yy, dwugłowym uda wyprostować nogę, kopiąc go. Od razu łapię za nadgarstek, ściskam ciasno nogami łokieć, stopy ciężkie i jesteśmy w stanie aplikować presję na, na łokieć, tak? Czyli jesteśmy sobie tutaj, triple threat, ciasno i teraz kontrol, mogę złapać, skontrolować rękę, tak naprawdę nie muszę, bo ten chwyt, ten underhook, który tutaj mam, i tak pozwala mi mieć tą rękę.
Tak.
Więc drugą sobie jestem w stanie wyciągnąć, wyprostować, teraz przytulić, złapać i od razu odchylam tą rękę, bo ja chcę otworzyć jego barki, tak? Chcę, żeby on praktycznie leżał. I oczywiście przerzucam nogę i teraz moja noga chce zastąpić to. Jeżeli nic nie zepsuję, czyli wszystko jest ok, mniej więcej dużej dysproporcji siły czy masy między nami nie ma, no to ja tą, tą dźwignię najpewniej sobie wyciągnę. Natomiast w momencie, w którym jest duża dysproporcja między nami, bądź siły, bądź, bądź wagi, albo popełnię jakiś błąd, albo zrobię to za wolno, tak? To w momencie, w którym ja będę odchylał i będę chciał przerzucić nogę i będę przy tak, on może iść do góry. I w momencie, w którym on, wróćmy, ja zostanę i on pójdzie do góry, tak, ale idź sam do góry, normalnie tak. I będzie w stanie mnie może zestakować, jeżeli ja nie zareaguję, nie? Więc w momencie, w którym Jesteśmy sobie tu. I ja robię wszystko tak, jak zacząłem. Przerzucam nogę i on idzie do góry, to ja nie zostaję na plecach, nie daję się zgiąć, tylko utrzymując tak naprawdę napięcie, napięcie tej struktury mojej tutaj, w momencie, w którym on idzie do góry, ja idę z nim na brzuch. Oczywiście uważamy, lądujemy na kolanach po to, żeby masą naszą nie spaść mu na łokieć, nie łamiąc, ale sobie łapiemy rękę i stąd jesteśmy w stanie, rozpłaszczając dźwignię odwrotną na staw łokciowy wyciągnąć, tak? Czyli istota tego wszystkiego jest taka, żeby mieć świadomość, że on mimo wszystko może próbować wstać na nas. Jak będzie wstawał na nas, to my nie zostajemy tu, bo jak teraz Artur zacznie wstawać, tak. Tak, tu, o właśnie, żeby nas tu nie zeskakował, nie? My chcemy sobie iść tak naprawdę za jego ruchem. Czyli idziemy tu na kolana i stąd jesteśmy w stanie tą dźwignię sobie wyciągnąć, nie? Ręka jedna do kontroli, żeby nam nie bruździła i chcemy wchodzić do duszenia. Oczywiście moglibyśmy atakować od razu sobie dźwignią na, na łokieć, ale znowu jest to przewidywalne. Im ktoś jest bardziej doświadczony i umiejętny, tym trudniej byłoby go tak w prostej linii jedną techniką zaskoczyć, nie? Więc jak sobie jesteśmy tutaj, to możemy próbować przechwycić rękę i gdzieś tam pracować, czy to nad duszeniem, wchodząc tutaj, jeżeli nie ma miejsca, duszeniem yy, mataleo, albo próbować gdzieś kołnierz. No i on ma cały czas tą rękę, nie? I my istotą tego, żeby on faktycznie walczył tą ręką o życie, tak? Czy o to, żebyśmy gdzieś tam nie, nie weszli, to jest tak naprawdę mocna praca, taka jakbyśmy naprawdę chcieli po to duszenie wchodzić. I w momencie, w którym ja wchodzę i czuję, że Artur walczy, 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 to zaczynam prostować rękę i blokuję. Mogę złapać za, za szmatę, mogę po prostu zrotować moją rękę. Nie ma znaczenia. Chodzi o to, wróćmy, że jak on mnie ciągnie za rękę, tak, to żebym ja tutaj lekko zablokował ją i od razu strzelił moją nogą. Tak? I teraz jego ręka jest, że tak powiem, uwięziona. I w momencie, w którym on pozostaje bierny, ja mogę wrócić do tego duszenia i poddusić go, ale mogę też, jeżeli on gdzieś tutaj próbuje tą ręką uciec, odchy- tak, otwiera się, czyli daje mi, nie jest skłębiony w tą stronę, daje mi miejsce tak naprawdę na tą technikę. I teraz sobie przerzucam nogę i jestem w stanie tą yy, dźwignią, którą przed chwilą robiliśmy, zaatakować. Jeżeli byłoby tak, że on Jesteśmy tu i on jest tak złożony, ciasno, może próbować, nawet próbowałby tam czy gdzieś. Jesteśmy tu. I ja sobie wchodzę po to duszenie i czuję, że on walczy. Wykluczyłem mu rękę i on pozostaje bierny. Albo złapał mnie za nogę, nie jestem w stanie tej nogi przerzucić. Mniejsza z tym, no to wtedy sobie pracuję duszeniem. Łapię za kołnierz, tu i go na przykład duszę. Albo wchodzę sobie tu i go duszę. Nie ma znaczenia. Jak on z tego duszenia, bo czuje, że wchodzi duszenie, tak? Na przykład zaczyna szaleć. Zaczyna tą rękę wyciągać, tak. No to wtedy jest moment, żeby zaatakować sobie na przykład dźwignią na staw łokciowy.